Cześć ludziska, z tej strony Maxim, witam Was w piętnastominutówce poświęconej dość starej grze, jeżeli chodzi o konsolę PlayStation trzy, mianowicie Need for Speed Carbon. Jest to gra o numerku zero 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 dwadzieścia, więc jedna z pierwszych gierek, więc możecie zapomnieć o trofeach. Co my tutaj mamy? Oprócz opcji statystyk, Reward Cars, mamy możliwość Quick Matcha, mamy Custom Match, Quick Race, Challenge Series, My Cars i karierę. Szczerze, jeżeli chodzi o multiplayer, ja tutaj nie umiałem się połączyć z nikim, więc albo już dawno serwery są wyłączone, albo miałem pecha, bo akurat nikt nie gra. Dobra, my zacznijmy sobie tutaj nową karierę, żeby mniej więcej pokazać Wam, jak to tutaj wygląda. Podczas doczytywania, jak widzicie, mamy tutaj klawiszologię na padzie rozpisaną. Ok, przejdźmy tutaj do samej gry. Jak widzicie, krótka cutscenka wprowadzająca nas w samą grę. Ja swojego czasu ten tytuł bardzo, bardzo dawno temu, jak jeszcze nie miałem PlayStation trzy, przechodziłem na pececie. Całą tą grę ukończyłem. Zobaczymy, co z tego jeszcze pamiętam i zobaczymy, jak się będzie grało tutaj na konsoli PlayStation trzy. Prowadzenie z Lachonem. W międzyczasie Wam dopowiem, że można grać na split screenie tutaj do dwóch graczy. I gra hula siedemset dwadzieścia p, czyli w rozdzielczości H D Ready. Także o Full H D możecie zapomnieć. Ja spróbuję tutaj się zmierzyć. Jak widzicie, furki zacne. Prowadzenie też oczywiście dynamiczne, jak to w serii Need for Speed. Gra jest typowo nastawiona na arcade, także symulacji tutaj się nie doszukujcie. Ok, i zacznijmy grać. Za momencior. Dobra, ja sobie skipnąłem te demko. Mam cutscenkę i jedziemy z koksem.
Dobra, gaz mamy na R dwa, czyli hamulec analogicznie na L dwa. Nitro mamy na kółeczku. Hamulec ręczny, znaczy bullet time jest na kwadracie. Ja tutaj teraz w tej chwili będę może chwilowo tutaj dobijał. I hamulec drugi mamy na X-ie. Ja tutaj jeszcze patrzę na klawiszologię. Na L jeden mamy, możemy zerknąć do tyłu. Na R dwa, na L, R jeden sorki, mamy zmianę widoku. Jak widzicie, widoki są jakie są. Ja tutaj przez chwilę będę zmieniał te widoki. I tymi krętymi tutaj uliczkami będziemy się przedostawać niżej, walczyć tutaj z naszym przeciwnikiem. Jest to takie iście filmowe wprowadzenie do samej gry. Zaraz zobaczycie, o co biega. Ja wam specjalnie zostawię tutaj tą cutscenkę. Krótkie doczytywanko.
Sit down. How you been?
No i ziomuś do nas będzie nawijać.
It's time to settle a little score for Rockport. You think?
Ale chrupie. Strasznie z tą animacją teraz. Widać, że z początku właśnie tutaj konsoli PlayStation trzy były problemy <laughs> z dobrym przeniesieniem, z dobrą optymalizacją tej gry na konsolę PlayStation trzy.
Remember asking for your help, Croft. Makes you think you can bounty hunt Silverton without my approval? It's Cross. Now, this guy's from out of town. Been a long time, kid.
Jak widzicie, ziomek w zajebistym stroju a la wojna secesyjna.
What's his bounty? a hundred fifty K.
Muszą sobie pogadać. Dobra, ja specjalnie to skipnę, bo troszkę to za długo trwa. Jak widzicie, samochody dzielą się na trzy kategorie. Mamy muscle cars, mamy samochody egzotyczne i mamy tunery. Oczywiście, jak widzicie, każdy z tych samochodów ma inne statystyki. Ja sobie zagram tunerem. Możemy wybrać standardowo czy skrzynię automatyczną, czy manualną. Tutaj jeszcze ważnym przyciskiem będzie przycisk trójkąt do aktywowania naszych, naszej ekipy, ale o co chodzi, dowiecie się później. Tutaj tak naprawdę nie wiem, czy zdążę Wam to pokazać, ale zdobywamy ludzi do swojego teamu. Tych ludzi, z tego co pamiętam, też jest chyba, jak się nie mylę, trzy rodzaje. Wiem, że jeden jest bloker, który blokował kogoś przed nami. Drugi jest gościu, który robi nam tunel aerodynamiczny przed nami, dlatego możemy się szybciej rozpędzać.
Także jak wiecie, tutaj drafting jest normalną rzeczą. Tutaj wszystko jest zaimplementowane, czyli chowając się za samochodem przeciwnika nabieramy szybciej prędkości. Jak widzicie, gra wygląda dość fajnie jak na stary tytuł ze strony graficznej. Te samochody błyszczą, wszystko jest ok. Z tym, że ze strony animacyjnej już nie do końca. Ja tutaj staram się przedrzeć. Oczywiście samochody będziemy zmieniać też w ramach, znaczy w ramach, w miarę postępów. Ja tutaj chwileczkę się muszę przyzwyczaić do modelu jazdy. Szczerze odpalam tą grę po raz pierwszy na konsoli PlayStation trzy. Próbowałem właśnie wcześniej tylko połączyć się gdzieś w multi, żeby powiedzieć wam, czy to działa, czy nie. No niestety nie udało się. Ok, przyjechaliśmy na drugim miejscu. Ok. Możemy zagrać tym samochodzikiem, także lecimy dalej. Zastąpmy dane. W międzyczasie jeszcze wam dopowiem, że akurat tą grę mam dzięki uprzejmości kumpla Remka, dzięki Remka i Ani. Kilka gierek właśnie dostałem typowo do testów. Ja z racji tego nie kupiłbym tej gry, bo ją przechodziłem już na P C swojego czasu, więc nie widzę sensu, żeby jeszcze raz nią grać tutaj na konsoli PlayStation trzy.
Vicky's good. Just listen to her. And I'll stick around and I'll help out. Make sure she's not too hard on you.
Poznajemy jednego z ziomków. Jeszcze dopowiem, że grę można dość tanio dostać w okolicy trzydziestu złotych,
Over with.
jeżeli chodzi o używkę. No z racji, że jest to starszy tytuł bez trofeów.
So, crews are a big part of building a rep in
Ale jeżeli ktoś lubi arcade'owe wyścigi, to myślę, że będzie się tutaj dobrze bawił.
a lot of the you're gonna want to. There's basically three different skills you're gonna see. Some drivers are blockers, others are drafters, and there's scouts.
Jak widzicie, od strony graficznej, tak jak mówiłem, nie jest źle, jest całkiem, całkiem. Choć antyaliasing daje o sobie znać tutaj na obiektach otoczenia, widać ząbki.
Your wingman when it's time to work.
Samochody są wyraźnie zrobione lepiej.
Tell them to do more.
Widać tutaj ten pęd powietrza oraz później są inne efekty dodane będą.
Hey, are you paying attention?
Lecimy dalej.
The word before the wingman's gonna do anything.
Jak widzicie, możemy aktywować tutaj naszego ziomka. Widzimy go tutaj na mapce po lewej stronie.
But scouts time. Okay, blockers are like
Jest blokersem, można powiedzieć, ale nie blokersem w sensie, że spod bloku, tylko gościem, który blokuje.
off the track.
Możemy sobie naładować po prostu ziomka, żeby odpalić e, możliwość tutaj zablokowania. Jak widzicie, pieprzył w tamtego gościa, zepchnął go z drogi, a w tym momencie my mogliśmy się wysunąć tutaj na prowadzenie.
Drafters, they're Speed demons. Two cars traveling in line go faster than one.
Jeżeli chodzi o draftera, to jest gość, który, em, za którym się ustawiamy to, co Wam mówiłem, żeby zrobić e, ten pęd powietrza do szybszego rozpędzenia się.
Behind them and stay there for a few seconds. You'll get a boost of speed, and when you up ahead.
Ok, wrzucamy tutaj draftera przed siebie i jak widzicie, pojawia się taki niebieski, niebieska poświata, niebieskie powietrze jakby, gdzie stojąc za nim rozpędzamy się szybciej.
Let's go.
Oczywiście to wymaga chwilki, chwilkę wprawy. Ja niestety, tak mówię, jak na pierwszy raz nieźle. Ok, teraz zaraz zobaczycie trzeci rodzaj.
The last of the three types is scouts.
Scout.
And scouts are like having eyes everywhere. As soon as the race starts, they'll find
Już sobie przypomniałem. Scout jest po to, żeby właśnie nam
to save you time. Let's give it a try.
skróty obczajał.
Keep up.
Bo tutaj skróty też mamy. Oczywiście w skróty jak najbardziej opłaca się wjeżdżać. A od waszego stylu jazdy i czasami, powiem wam szczerze, od planszy jest zależne, że lepiej brać, powiedzmy, danego kompana. Jak widzicie, obserwujemy tutaj tego naszego scouta. No, pojechał tamtędy. Zaraz będziemy pierwszy
You want to keep in mind that your wingmen will only work for a limited time. Once they're drained, they'll stop helping out.
wyścig jakiś tutaj robić.
But they will stay with you and build back up until they're ready to do their thing again.
Jak widzicie, musimy naładować tego naszego skrzydłowego.
Your wingmen are like N O S. If you use them too early in the race, they won't be ready when you need them most. Okay, I think you got the basics. Time to go to the streets.
Także tyle tutaj z podstaw. I myślę, że zdążę jeszcze tutaj jakiś jeden wyścig przejechać. Albo przynajmniej kawałek. W każdym razie, żebyście widzieli, jak ta gra wygląda i sami zastanowili się, czy chcecie w ten tytuł grać, czy nie.
That's all you need to get started. I'm done wasting my time on you. Later, Neville.
Well, guess it's just you and me. Let's go find some trouble.
Ok. Krótkie doczytywanko.
So you've been gone a while. You're out in Rockport, huh?
Cutscenka,
Man, a lot has changed since you took off.
której niestety nie mogę skipnąć.
There are tons of crews in this town. Everywhere, man. Crazy.
Jak widzicie, policja też tutaj w tej grze ma swoje zadanie.
Look out, cops!
To i zasuwamy. Oczywiście ścigamy się też, mamy też bossów, z którymi musimy tutaj zwyciężyć. Mamy zwykłe wyścigi, mamy kilka innych trybów.
I got your back. I'll lose The heat, stay on the pedal.
No i przełączy nam się to w gameplay. Ale chrupnęło coś. Ok, jakiś e, save. Zastąpmy zapis i tutaj zasuwamy.
Attention Patrol Division, attention Patrol Division.
Jeszcze na klawiszach kierunkowych możemy czytać tutaj S M S-y.
Driver followed by uh, Unit ten eight are to make their way to the area of Echo.
Jak widzicie, przełączyłem się tutaj teraz na e, czytanko S M S-ów i zasuwamy. E, oczywiście ruch tutaj jakiś uliczny jest. Wiadomo, że nie ma co starusieńkiego właśnie Need for Speed Carbon porównywać powiedzmy z The Runem czy z nowszymi grami z tej serii. Czy Most Wanted, który tak naprawdę ma teraz się pojawić za niedługo. Ale całkiem przyjemnie, tak jak mówię, jeżeli ktoś lubi się ścigać, tam za tą kasę myślę, że nie jest źle. Ale oczywiście wy sobie sami wybierzcie, czy, czy chcecie grać, czy nie. Ten tytuł. Od was tylko to zależy. Zapierniczamy. Musimy zgubić tutaj e, ogon lub rozpieprzyć te, te wozy policyjne. W każdym razie nie dać się złapać.
Please provide a situation report.
Ja jeszcze zerkam kątem oka tutaj na czas, widzę, że minuta do końca gameplaya. Gameplaya, gameplayu. Także ja może powoli się z wami żegnam. Wy przyglądajcie się tutaj ostatnim e, sekundom mojego zmagania się z tą grą. E, także trzymajcie się na razie i mam nadzieję do innych filmików. Cześć!
Copy units, be advised. Vehicle was last reported northbound. Responders should be set up in the surrounding area.